Cześć! Dzisiaj sobie krótko powiemy o Self Service Portal, czyli portalu samoobsługowym Ivanti Neurons for I T S M. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy panią Hanię z działu administracji, która chce wymienić sobie krzesło na jakieś lepsze, ergonomiczne, obrotowe, cokolwiek. I w tym momencie jest na stronie głównej. Może przejść od razu sobie tutaj kafelkiem domyślnie ustawiony, ustawionym na usługi pomocnicze. Przejdzie w ten sposób do konkretnych usług związanych właśnie z usługami pomocniczymi. Możemy tu sobie wybrać, może sobie tutaj wybrać wniosek, czyli nowe urządzenie biurowe. I teraz tak, mamy datę, która jest ustawiona już domyślnie z minimalnie tygodniowym wyprzedzeniem, ale może ustawić, że chcę to krzesło przykładowo na dwunastego grudnia. Tutaj automatycznie wypełnił się dział, w którym pracuję oraz jak ma na imię i nazwisko osoba wypełniająca wniosek. Ona musi tylko zaznaczyć, co chce, tak? Czyli w tym przypadku krzesło. Klikamy prześlij. Dobrze, teraz może pani Hania przejść na moje elementy. Tutaj się wyświetlają wnioski, incydenty posegregowane od najnowszego do najstarszego. I tutaj mamy szczegóły tego wniosku. Po prawej stronie mamy status, w tym momencie jest przesłane i mamy odpowiednie zakładki. Pierwsze to jest notatki, może sobie pani Hania coś dopisać, że chce krzesło ergonomiczne, obrotowe. I taka informacja trafi do zespołu realizującego wniosek. Dalej może dodać jakiś załącznik, na przykład jakieś zdjęcie, które przypomina jej wymarzony fotel, cokolwiek. Warto napomnieć, że każda zmiana statusu w wniosku pani Hani jest wysyłana na jej skrzynkę pocztową. W tym momencie mamy status zamknięty i kiedy otrzymamy taki status, to możemy dostać ankietę. Tak wygląda taka ankieta. Tu są trzy przykładowe pytania, które wystarczy wypełnić. Dwa pytania są jednokrotnego wyboru i jedno jest otwarte. Jak widać, składanie wniosku o usługę jest łatwe, proste i przejrzyste. Myślę, że żaden użytkownik nie będzie miał z tym problemu. A dodatko-, dodatkowo dzięki takiej ankiecie możemy zbadać, zmierzyć jakość dostarczanych usług. A podobno, jeśli nie da się czegoś zmierzyć, to nie da się tego ulepszyć. Dziękuję za uwagę.